Najlepszy teleturniej w moim życiu. Dostałam się do teleturnieju, tam było ciężko się dostać. Oko za oko. Bo też oni chyba zrobili z 10 odcinków tylko, ale produkcja była mega. Casting polegał na tym, no wiadomo, trzeba było wysłać zgłoszenie, odezwali się, trzeba było jechać na casting do Warszawy. Robiliśmy różne testy na inteligencję, na spostrzegawczość, na prędkość, różne, różne i też motoryczne rzeczy. Później wybrali 8 osób, które najpierw, zanim było nagranie w telewizji, jechały na obóz przetrwania do lasu nad jezioro Zegrzyńskie, do Jadwisina. I to trochę wyglądało tak, że kamery za tobą latają. Jest 8 osób, 4 kobiety, 4 mężczyzn. Przy czym do odcinka przechodzą 3 kobiety, 3 mężczyzn, czyli 2 osoby będą rezerwowe. I masz cały dzień wypełniony od 6 do wieczora z różnymi zadaniami. Polegające na tym, że oni trochę, to miało służyć temu. Na tym obozie mieliśmy siebie obserwować, mogliśmy kłamać się nawzajem i mogliśmy, to tak trochę jak agent czy takie gry psychologiczne, albo udawać, że nie jesteśmy w czymś dobrzy, bo później w studio po miesiącu, jak nagrywaliśmy różne konkurencje, mieliśmy wytypować kogoś, kto zadania nie zrobi, to jeżeli ktoś nas nabrał, a my tą osobę wybraliśmy do zadania, a ona to zrobiła, to my odpadaliśmy. No i teraz wyobraź sobie.
Ale ta część w tym lesie też była nagrywana? Czy to
Tak, my mieliśmy nawet trenera, który nas pilnował dzień i noc, żebyśmy nie chodzili między pokojami i nie ustalali tej strategii. No cudownie tam było. Był paintball, skakanie z drzew na tyrolce, wiesz, to 2002 rok, tak, 2002 rok. I ja miałam 24 lata w tym czasie, no to ja jeszcze czegoś takiego nie przeżyłam. Pan, który lata za tobą, ty strzelasz, w ogóle wystrzelałam wszystko na paintballu w pierwszych 5 minutach, później udawałam, że mam broń, bo oni nie mogli wiedzieć. W ogóle dowiedziałam się, bo mieliśmy testy na błędnik. Ja po studiach tanecznych, tancerka, odkryli, że mam problem z błędnikiem. Wybiłam sobie kciuk na drzewie.